Siemanko, jestem Lord Woody. Znacie mnie z mojego kanału. W związku z zaistniałą sytuacją postanowiłem nagrać specjalny odcinek, gdyż nieciekawie się dzieje w naszym polskim kraju. W Niemczech oczywiście też się dzieje, znaczy w Niemczech nie ma aż takiej paniki, bo sklepy pootwierane, wszystko, żywność jest, papieru nie brakuje, jak to w Niemczech, ale postanowiłem zrobić sobie taki rekonesans. Założyłem maskę, mam dezynfekcjonsmittel, czyli ten antykurwa, ten bakteryjny spray, mam rękawiczki i postanowiłem, że sprawdzę, jaka jest sytuacja na mieście, gdyż dawno na mieście nie byłem, bo leżałem też krank, leżałem z nogą w domu, nie mogłem chodzić, także nie wiedziałem, co się dzieje na mieście. Mówią, że Niemcy nie panikują, ale sprawdzimy to. Także pojedziemy sobie do banku, w którym wykryto koronawirusa u nas w Dorsten, w Volksbanku, że wykryto koronawirusa, że była tam jedna osoba zarażona z pracowników, dlatego pojedziemy tam ubrani jak czubki, bo ja osobiście nie boję się koronawirusa. Tu nie ma zakazu wychodzenia, nie ma zakazu jakichś tam spacerów czy coś takiego, to tylko w Polsce takie rzeczy, u nas można normalnie wychodzić bez masek, bez tego, ale ja właśnie, żeby trochę zobaczyć, jak to tam się dzieje, nałożyłem maseczkę, nałożyłem rękawiczki i będę badał strukturę Volksbanku, czyli zobaczymy, czy tam jest ten wirus, czy nie ma tego wirusa, zobaczymy, czy się mnie przestraszą, czy nie. W razie czego przezorny ubezpieczony. Także zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Właśnie wyruszałem w podróż. Jak będę przed bankiem, to na pewno włączę kamerę i zobaczymy, co tam się dzieje. Także zapraszam. No, także jedziemy sobie do tego banku i tak wpadłem na pomysł jeszcze parę słów powiedzieć. Poczułem się jak kamerzysta <laughs> w masce. Nie wiem, jak on wytrzymuje, kurwa, ja już nie wytrzymuję. Muszę to zdjąć. Nie wiem, jak on wytrzymuje w tej masce przez, kurwa, te odcinki, bo to jest tragedia. Ja już 5 minut nie mogę wytrzymać, także pozdrawiamy kamerzystę. <laughs> Się dzielnie znowu, chyba że ma inne te maski, bo to taka jakaś gówniana, nie? A on ma takie fajne, lepsze te bawełniane, może inaczej się przez to oddycha. Ale no co tu mogę powiedzieć? No w Niemczech takiej paniki nie ma. Normalnie każdy chodzi, sklepy są pootwierane. No oczywiście jest zastosowana taka bezpieczeństwo, bo jak gdy byłem u lekarza, to do lekarza wpuszczają tylko pojedynczo i przed drzwiami stoi personel, który ma takie wtyczki do ust, sprawdzają właśnie zawartość bakterii czy wirusów, termometr do ucha, czy przypadkiem ktoś nie ma gorączki.
No i właśnie takie procedury są u każdego lekarza. W sklepach oczywiście. Sklepy normalne, takie duże, ale na przykład do aptek czy na pocztę to oczywiście wpuszczają tylko po dwie osoby i reszta musi w odległościach tam gdzieś tam stać. Oczywiście no pieniądze, no to sklepikarze mają rękawiczki i pieniądze po prostu są kładzone na ladę i dopiero z lady są zabierane przez pracowników, tak, ale najczęściej płaci się kartą. Proszą, żeby zapłacić właśnie kartą. W Niemczech nie ma limitu, można kartą płacić od tam 10 centów, także to jest bezproblemowe i tego się nie obawiamy. Normalnie można iść płacić kartą. Gotówką, no to właśnie tak jak mówię, że żywność jest w sklepach, sklepy na pewno nie są puste, jest papier toaletowy, makaron, ryż, wszystko można normalnie kupywać. Zresztą chyba będziemy w Kauflandzie, to pokażę wam, jak sklep wygląda, także jest full. Dlatego w Niemczech tutaj nie ma takiej paniki, a chociażby na moim rejonie tutaj na Nordwestfalen było właśnie najwięcej wykryto zarażonych osób, ale właśnie tam nie panikują tak jak w Polsce, że jakiś papier wykupują czy coś, bo jak oglądam te wiadomości w Polsce, to aż no śmiech mnie trochę ogarnia. No, koronawirus jest to zmutowany wirus grypy, każdy przechodził grypę, ja na przykład bardzo ciężko przechodzę grypę, u mnie to jest 2 dni po 40 stopni, ale no po 2 dniach czuję się jak nowonarodzony, także na jednych działa tak grypa, na przykład na innych grypa działa, że leżą, lekko przechodzą grypę, ale leżą za to tydzień z tą grypą się męczą, nie? A te zgony, co są, no to są po prostu starsi ludzie albo osoby, które mają jakieś tam przewlekłe choroby, no i ten koronawirus wspomaga po prostu te choroby, które już mają w sobie jakiegoś, czy tam raka, czy sepsę, czy cokolwiek, nie? I on, ten koronawirus wspomaga po prostu te choroby i dlatego ludzie po prostu umierają, a od razu robią się panikę wszyscy w rządzie, że po prostu umierają na koronawirusa. No to równie dobrze ktoś, kto ma raka i zachorowałby na grypę, czy na jakąś cięższą chorobę, która też by wspomaga tego raka i by umarł, to by zaraz już mówili, że to koronawirus. Właśnie to takie sianie paniki. Dla mnie to jest sianie paniki przez rząd i przez telewizję. Nie? Ja na przykład się nie boję. Ja mówię, no pierwszy raz po prostu wyszłem w rękawiczkach i w masce, żeby po prostu zobaczyć, jak ludzie reagują na takie osoby, nie? No bo ja na przykład po mieście normalnie chodzę bez maski, bez żadnych tam tym, po prostu tylko do Volksbanku się wybrałem w takim tym, zobaczyć, jak będą na mnie reagować. Także za chwilę już dojeżdżamy i zobaczymy, co oni tam wymyślą, nie? Czy będą się bać, czy jakoś przez to. Zobaczymy zresztą. Zobaczymy za chwilę, nie? Jesteśmy aktualnie przed Volksbankiem.
Właśnie. Zauważyłem, że ludzie się dziwnie na mnie gapią, <laughs> ale to nic. Będę musiał wejść tutaj właśnie do bankomatu. Ale patrzę, że nie tylko ja jestem w masce. Także można zauważyć, że człowiek też jest tutaj w masce. Ja tutaj muszę wyjąć kartę. Najlepiej spryskać tym sprayem, bo to nie... Mamy rękawiczki. Mamy rękawiczki, ale sprayem też trzeba spryskać guziczki, proszę spojrzeć. Widzieliście? Trzeba spryskać, bo to oni tu wszyscy roznoszą koronawirusa. Dobra, teraz tak. Geld auszahlen, trzeba wypłacić kasę, nie? Teraz spokojnie mogę pobrać stóweczkę. Dobra, mamy pieniądze. Oczywiście musicie pieniądze brać przez rękawiczki, żeby się nie zarazić. O, tu następna pani wkładała właśnie rękawiczki. <laughs> To właśnie. No ja akurat mam bank w tym, w Sparkasie, to jest bank obok, akurat tam takich rzeczy nie ma, ale tu właśnie w tym Volksbanku, gdzie moja mama ma konto właśnie, to w tym banku właśnie wykryto koronawirusa u jednego z pracowników. Pracownik został poddany kwarantannie, leży w szpitalu i dlatego chciałem wam przedstawić, jak wygląda sytuacja. No rzeczywiście, nikt na mnie uwagi nie zwrócił, myślałem, że ludzie tego, ale ludzie po mieście chodzą bez masek, ale wchodząc do tego, zdajemy do chujostwo już mnie. Wchodząc właśnie do tego banku, wszyscy zakładali maski, wszyscy po prostu rękawiczki w rękawiczkach, w maskach, dezynfekcjonami. Nawet widziałem też jeden psiukał <laughs> właśnie po tym, tak jak ja. Także coś musi być na rzeczy w tym banku, nie? Ale no ogólnie, no mówię, no mogę pokazać ulicę wam. Jak wyglądają ulice w Niemczech. Widać rowerzystów, widać tutaj Samochody tutaj, o, przechodzą tam ludzie, o, tutaj rowerzyści. Także nie ma tragedii, no mówię, no nie ma jakichś kar, godzin policyjnych, czy tam zostań w domu, bo dostaniesz 30 tysięcy kary, czy 5 tysięcy złotych kary, nie ma czegoś takiego. No ja jadę teraz na zakupy do Kauflandu, no może już nie będę robił, bo to jest bez sensu, mówię wam, wszystko w Kauflandzie jest na półkach, jest, nie ma czegoś takiego, że ten, no zobaczcie tutaj z rodziną nawet, o, na spacerek sobie ludzie wychodzą, jest cieplutko, mamy 14 stopni, pierwszy dzień wiosny, zapamiętajcie, także relacja na żywo z Dorsten z Niemiec, z koronawirusem. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, zrób to teraz, oto kliknij ten przycisk subskrybuj tam na dole tego odcinka. Zapraszam na kolejne moje odcinki. Już za tydzień będzie odcinek pewnie z naszej, nie nagrywki, tylko zapowiedź nagrywki, bo planujemy nagrać płytę z różnymi raperami z Niemiec, z Bułgarii, już to poszło takie info z moim kamerzystą, także zobaczymy, co z tego wyniknie, ale na razie dzięki za oglądalność, fajnie było z wami poświęcić ten czas, <laughs> poświęcić czas koronawirusie, bo już naprawdę musiałem zrobić o tym odcinek, bo to już jest tragedia, co ludzie wymyślają i co robią. W Niemczech żyje się normalnie, oczywiście są środki bezpieczeństwa, są zastrzegane te środki bezpieczeństwa, nie mówimy, że nie, ale po prostu nie sieją takiej rygorystycznej paniki, że wykupują papier czy kurwa makaron z półek czy ryż, tak, bo może zabraknąć. Także dziękuję bardzo, do usłyszenia, do następnego odcinka, cześć, pozdrawiam.